Cześć kochani! Na pewno pamiętacie księżniczkę Elsę z filmu Kraina Lodu. E, właśnie taką lalkę dla Was dzisiaj przygotowałam, a nazywa się Błyszcząca Księżniczka Elsa. Elsa urodziła się ze zdolnością tworzenia lodu i śniegu. Przez niewinny wypadek z jej siostrą Anną, Elsa, by nie zagrażać swoją mocą, żyje w odosobnieniu. Pewnego dnia stłumione emocje uwalniają tę magiczną moc i sprowadzają do królestwa niekończącą się zimę. Elsa boi się, że zamieni się w potwora i ucieka w góry. Elsa ma śnieżno-białą cerę i również bardzo jasne włosy. Są one koloru blond i zawiązane są w piękny warkocz. Na czole możemy zobaczyć małą grzywkę, taki kosmyk, w zasadzie kosmyk włosów, a na głowie, na czubku widzimy piękną tiarę pokrytą brokatem. Dziewczyna ma krystaliczne niebieskie oczy, a nad nimi widzimy fioletowy cień. Ponadto ma również różowe usta i pomarańczowe brwi. Nasza księżniczka ubrana jest w piękną, połyskującą niebieską suknię i może pokażemy ją od góry. E, Tutaj jest taki niebieski gorset pokryty cały brokatem, a na tym gorsecie możemy zauważyć, że ma założoną pelerynę z białym materiałem na górze oraz ze siateczkowym materiałem na dole. I cała ta peleryna jest właśnie z siateczki. Z tyłu jest jednokolorowa, a po bokach pokryta jest brokatem, który tworzy piękne, śnieżne płatki. Natomiast rękawy dziewczyny nachodzą troszeczkę na dłonie i również pokryte są śnieżynkami. Spódnica dziewczyny jest jednokolorowa, jest satynowa i nawiązuje kolorystyką do całego stroju. Strój utrzymany jest w zimnych, lodowych barwach. Także i buty są niebieskie, pokryte brokatem, a mają na czubkach również motyw śnieżny. Lalka może poruszać rękoma i możemy jej zdjąć tą pelerynę i odsłonić całą sukienkę.